Hejka moje małe ponczusie, ja jestem Rogalik, kłaniam się nisko i chciałbym wam pokazać w tym filmiku, jak zwiększyć F P S-y w grze Valorant. Zapraszam do oglądania. Tutaj będzie potrzebny jeden prosty trik, ale najpierw teoria. Musimy sobie wejść w ustawienia. W ustawienia wchodzimy na obraz i tutaj musimy mieć ustawione, e, rozdzielczość, żeby było w pełnym ekranie. Tutaj nie może być w oknie ani w pełnym ekranie w oknie. Musi być pełny ekran, wtedy będziemy mieć jak najwięcej F P S-ów. No tutaj wiadomo, musimy sobie wszystko wyłączyć, ale możemy wejść jeszcze sobie w statystyki. Tutaj radzę ukryć wszystko, ale tą jedną zakładkę warto sobie zaznaczyć, bo wtedy będziemy widzieć na lewym górnym, e, rogu ekranu, ile mamy F P S-ów. No tutaj wiadomo, będę mieć no tam pięćset sześćset, no nie wiem, czy to dużo, czy nie, ale przy nagrywaniu wiadomo, no F P S-ów jest mniej, ale uwierzcie mi, e, w menu głównym samym będziecie mieć dużo, dużo więcej F P S-ów, pokazując wam jeden trik, ale to zaraz do tego, e, przejdziemy. No i jeszcze oczywiście standardowo jakość grafiki, tutaj musicie sobie wszystko ustawić na niskie, oprócz, oprócz ulepszonych skórek broni, no bo wiadomo, no dużo osób lubi, jak nasze bronie świecą i są ładne. Oraz polecam włączyć cienie, no bo wiadomo, jeżeli widzimy cienie, no to mamy większą, e, szansę zabicia przeciwnika i daje nam to większe możliwości, e, jeżeli chodzi o gierkę. Także jeżeli naprawdę chcecie grać na jakimś fajnym, powiedzmy fajnym, ciekawym poziomie, no to polecam włączyć cienie, no i ulepszone skórki, no to wiadomo, dla koneserów, e, ładnych skinów, tak, żeby się ładnie skiny świeciły, jeżeli macie oczywiście wykupione skiny, nie? Także okej, pokażę wam ten prosty trik. Jeżeli macie ikonkę Valoranta na pulpicie, no to klikacie prawym przyciskiem myszki na ikonkę, dajecie na właściwości, potem dajecie na tryb zgodności, włączacie tą opcję, czyli włączacie wyłącz optymalizację pełnoekranowe, e, włączacie to ptaszkiem, po czym, da, po czym klikacie na zmień ustawienia wysokiej rozdzielczości D P I, klikacie na to, klikacie na ptaszkiem tutaj, czyli na zastąp zachowanie skalowania przy wysokiej rozdzielczości D P I, po czym tutaj klikacie i dajecie na aplikację. Dajecie OK, dajecie zastosuj i OK. I w tym momencie macie, macie bardzo dużo F P S-ów. Jeżeli chcecie jeszcze sobie pomóc, no to możecie wejść na panel sterowania. E, na panel sterowania i tutaj zaraz poszukamy opcji. Na przykład zaczniemy najpierw od dołu, będzie chyba najlepiej. Dostosuj rozmiar i pozycję pulpitu. Musicie tutaj dać na skalowanie na pełny ekran i wykonaj skalowanie na procesor graficzny i tutaj dajecie sobie rozdzielczość. No tak akurat ja tutaj mam na tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt bieżące i daję tutaj sobie częstotliwość odświeżania na sześćdziesiąt herców. Jeżeli macie powyżej sześćdziesięciu herców, tam nie wiem, powiedzmy siedemdziesiąt pięć czy na sto czterdzieści cztery herce, no to dajecie swoje herce, nie? Y, tutaj jeszcze od razu sobie zobaczymy opcję, żeby mi się nie pomieszało. E, tak, e, zmiana rozdzielczości, tutaj dajecie swoją natywną rozdzielczość i oczywiście częstotliwość odświeżania monitora, jakiego macie. Im więcej odświeżenia, tym lepiej, wiadomo.
Ym, tutaj też były opcje, żeby mi się nie pomyliło. Tak, konfiguruj funkcję Surround, y, P S I X. Tutaj dajecie na ustawienia P S I X procesor i tutaj dajecie na, y, swoją kartę graficzną. Ja akurat mam taką, więc wiecie, nie? No i tutaj opcje. Główne zarządzanie ustawieniami trzy D. Musicie sobie ustawić opcje takie jak ma-, jakie, jak, jakie ja mam, przepraszam bardzo za jąknięcia. E, najważniejsze jest to, byście filtrowanie tekstur jakoś mieli na wysoką wydajność, to jest bardzo ważne. I karta graficzna renderująca OpenGL, żebyście mieli na swoją kartę graficzną w tym miejscu. E, jeżeli macie, e, monitor powyżej, e, sześćdziesięciu herców, to polecam wam włączyć, em, e, Max Frame Rate. Tutaj powinniście... A nie, przepraszam, to nie tutaj. E, e, gdzie to jest? E, typ niskiego opóźnienia. Ja akurat mam sześćdziesiąt herców, więc ja to muszę mieć włączone, ale jeżeli macie sto czterdzieści cztery herce monitor, to, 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 to musicie mieć na ultra. Wtedy wasz input lag w grze będzie jak najmniejszy. Ja niestety mam sześćdziesiąt herców, więc muszę mieć ustawione tak jak mam. I polecam jeszcze wstępne renderowanie klatek wirtualnej rzeczywistości dać na jeden, nie? No ale generalnie musicie mieć opcje takie jak ja mam. Wtedy będziecie mieć, y, giereczkę fajnie zoptymalizowaną. E, te opcje działają też w C S-ie, w LoLu, w Quake'u i w różnych innych gierkach, w Black Squadzie, w Warface'ie. W każdej gierce to pomaga, nie? To i oczywiście też pomaga mm, y, zainstalowanie sobie albo ściągnięcie GeForce Experience, zarejestrowanie się, zalogowanie się. I polecam też, e, zaktualizować sobie swoje sterowniki graficzne. Polecam, to nie jest jakieś mega wymagane, ale wtedy gierka może lepiej chodzić, ale nie musi. Wiadomo, przy nowszych grach no to to musi być zrobione, ale przy Valorancie nie widziałem jeszcze, żeby sterowniki do Valoranta, ale polecam to zrobić. To nie jest wymagane, ale polecam. No i w zasadzie tyle. Można jeszcze się pobawić C C Cleanerem, można wyczyścić, ale to już są programiki z zewnątrz, więc nie chcę was tutaj, e, naciągać na jakieś ściągania czy coś. Można jeszcze sobie ściągnąć programik do optymalizacji swojego procesora, ale to nie jest wymagane też, bo te programiki w nowszych wersjach lubią się bardzo psuć. Więc moim zdaniem to też nie jest jakoś mega wymagane i ta gierka nie ma aż takich wymagań, żeby się bawić aż tak za bardzo z ustawieniami. Ale tak jak wam mówiłem, ten tryb zgodności w ustawieniach, w właściwościach, to to musicie zrobić. To jest ten jeden potężny trik, którym zwiększę wam F P S właśnie w Valorancie. To jest, to, to jest meritum tego filmu, nie? I to polecam też robić nawet nie w, tylko w tej grze, tylko też w różnych gierkach. W C S-ie, nie wiem, w C S-ie, Black Squadzie, w różnych innych gierkach. To w, w każdych to gierkach działa, naprawdę. Naprawdę. I jeżeli wam w jakiś sposób pomogłem, no to możecie mi dać tam <laughs> lajka, suba, tam komentarz, nie wiem, dzwoneczek, jeżeli wam się spodobało. A my widzimy się w kolejnych filmikach. Trzymajcie się, cześć.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.